Czy kiedykolwiek przyszło ci do głowy, że wszystko, co widzisz, niebo, gwiazdy, galaktyki, a nawet ty sam może znajdować się wewnątrz czarnej dziury? Brzmi jak science fiction? A to jedna z najbardziej szokujących hipotez współczesnej fizyki. Czym jest czarna dziura? To nie jakaś kosmiczna dziura w podłodze wszechświata. To strefa ekstremalnej grawitacji, gdzie materia została ściśnięta do niewyobrażalnej gęstości. Grawitacja wciąga wszystko – światło, czas, przestrzeń i nie pozwala im uciec. Wyobraź sobie ogromną gwiazdę, znacznie masywniejszą od Słońca. Gdy kończy paliwo, przestaje świecić. Grawitacja wygrywa walkę, ściska ją coraz bardziej, aż ta staje się nieskończenie gęsta. Powstaje czarna dziura, obiekt, z którego nic nie ucieka. Ale to dopiero początek historii. Wokół czarnej dziury jest granica. Horyzont zdarzeń. Kiedy coś go przekroczy, jest stracone na zawsze. Dla zewnętrznego obserwatora wszystko tam zamiera. Czas się zatrzymuje, to nie metafora. To efekt Einsteina. A w środku? Tam, gdzie wszystko się kończy, może też yy, wszystko się zaczyna. Niektórzy naukowcy uważają, że materia wpadająca do czarnej dziury nie znika. Przekształca się, a wewnątrz powstaje nowa czasoprzestrzeń, nowy wszechświat. Mówiąc prościej, czarna dziura może być jak łono, z którego rodzi się całkowicie nowa rzeczywistość. I tu zaczyna się to, co przyprawia o ciarki. A co, jeśli nasz wszechświat właśnie tak powstał? Może wielki wybuch był po prostu drugą stroną czarnej dziury z innego świata? Może żyjemy w kosmicznym matrioszce, świecie, w świecie, w świecie. Tę hipotezę wspierają matematyczne modele. Zgadzają się czas, zgadzają się warunki. Gdyby tak było, czarne dziury przestają być końcem, a stają się początkiem. Każda z nich może tworzyć własny wszechświat. Miliony, miliardy światów. Każdy z własną fizyką, historią i być może życiem. Jeśli jesteśmy w środku czarnej dziury, nie możemy się z niej wydostać. I nikt z zewnątrz nie może do nas zajrzeć. Żyjemy w odciętej rzeczywistości. A prawa fizyki, które znamy, mogą działać tylko u nas. Za granicą mogą istnieć kompletnie inne zasady. To rodzi pytania. Czy nasze prawo grawitacji to naprawdę prawo uniwersalne? A może tylko lokalna zasada obowiązująca tu wewnątrz naszej bańki? Jeśli to prawda, cała nauka, jaką znamy, jest tylko jednym rozdziałem z nieskończonej księgi rzeczywistości. A teraz wyobraź sobie statek kosmiczny, który zbliża się do horyzontu zdarzeń. Na pokładzie wszystko normalne, ale z zewnątrz statek zamiera. Czas się rozciąga. Wewnątrz minuta. Na zewnątrz miliony lat.
Obserwatorzy widzą wszechświat wirujący jak w przyspieszonym filmie. A jeśli wpadniesz? Twoje ciało zostanie rozciągnięte jak makaron. To tak zwana spagetyfikacja. Nie ma ratunku, ale dla ciebie może minie tylko chwila. Może trafisz do nowej rzeczywistości, zanim znikniesz na dobre. Dlaczego badamy czarne dziury? Bo tam stykają się dwie największe potęgi fizyki. Ogólna teoria względności i mechanika kwantowa. Dwie wielkie narracje próbujące opisać rzeczywistość, ale w osobliwości ich języki się plączą. Być może czarne dziury pomogą nam stworzyć jedną wspólną teorię wszystkiego. A może nawet odkryć, że nie jesteśmy sami, bo gdzieś głęboko, w innej czarnej dziurze, ktoś właśnie zadaje te same pytania. I kiedy następnym razem spojrzysz nocą w niebo, pamiętaj, to, co wygląda jak pustka, może być portalem. Do innego świata, innego początku, innego ciebie.